Książka Technika Transformacji, miejsce, w którym zebraliśmy wyniki naszych badań, naszych analiz względem techniki, jaką stworzyliśmy. Trochę ze względu na zapytania naszych uczestników na sali o jedno miejsce, w którym mogą pozyskać dostęp do tej techniki, do świadomości związanej z zarządzaniem stanami emocjonalnymi. Trochę ze względu na przepracowanie u siebie i przerobienie emocji, które możemy określić jako negatywne, a które występowały w naszym życiu. A trochę ze względu na pracę z naszymi klientami. Dzięki temu wszystkiemu mieliśmy dostęp do możliwości przeprowadzania techniki transformacji, spisywania wyników, efektów tej techniki i stąd wzięła się książka. Jeżeli chcesz sprawić sobie naszą książkę Technika Transformacji, kliknij ten link.